Cześć, witam Was na kanale SAGROS. Ze mną są dwa ciągniki pięćdziesięciokonne od marki HANWO. No i niby takie same, ale chciałbym, żeby ktoś opowiedział o nich coś więcej.
Dzień dobry, jestem Jakub, przedstawiciel importera ciągników HANWO.
Witam.
Mamy tutaj dwa ciągniki HANWO o tej samej mocy pięćdziesięciokonnej. Jest to HANWO pięćset cztery E i HANWO pięćset cztery B. Ciągniki z wierzchu takie same, w środku inne, ale co najważniejsze, mają podobną moc, a kompletnie dwa inne zadania.
Jakie to zadania? Bo ten to wiem, że taki pomocniczo-rolniczy, a ten?
Dokładnie, HANWO pięćset cztery B to jest bardziej taki ciągnik dla rolnika jako pomocniczy, zastępczy. Za to HANWO pięćset cztery E nada się też jako ciągnik pomocniczy dla rolnika, ale co ważne, przyda, dzięki swojej gramaturze, dzięki temu swojemu wyposażeniu nada się też idealnie do sadów.
Mhm. A jaką on ma szerokość, że do sadów się nadaje?
Masz miarkę?
Mam.
No to mierzymy.
Proszę bardzo.
Ja mam trzymać? Dobra, dobra, ja pójdę tam.
Trzymaj.
No pod obciążnikami. No i ile tam masz?
No sto pięćdziesiąt jeden centymetrów.
sto pięćdziesiąt jeden. A wiesz, jaki jest idealny wymiar dla ciągnika w sadach? sto pięćdziesiąt. Czyli sprawdza się w sadach?
No, praktycznie idealny.
Pewnie, że się sprawdza.
Tu muszę Ci przyznać, że wymiarowo mi się wydaje, że jest perfekt score.
Także tutaj mamy, jak wspomniałem, HANWO pięćset cztery E, idealny do sadów. Cieszy się ogromnym zainteresowaniem wśród rolników, y, którzy pracują w sadach, y, dzięki właśnie swoim wymiarom, dzięki swojemu wyposażeniu. Y, o czym warto wspomnieć w wyposażeniu to właśnie te skrętne błotniki, które teraz są w każdym modelu. Wcześniej nie były w każdym, teraz mamy w każdym. O, tak jak zobaczyliśmy, odpowiednia szerokość, która wynosi sto pięćdziesiąt jeden centymetrów. No tam niby centymetr więcej niż w sadach potrzeba, ale nie jest to jakaś wielka różnica.
No, centymetr więcej.
Co mam w środku, to też ważne, wielka przestrzenna kabina, do której nawet osoba, która ma metr dziewięćdziesiąt wzrostu, będzie miała tutaj dużo miejsca, będzie czuła się komfortowo. Co też właśnie jak chodzi o komfort, jest klimatyzacja, która też nie jest często spotykana w ciągnikach sadowniczych, a tutaj jest fabryczna.
O! Myślę, że bardzo dobry atut.
Jest fabryczna właśnie, dokładnie. E, mamy też skrzynię biegów osiem na osiem, rewers mechaniczny i, e, jeśli chodzi o tył, co tutaj mamy? Dwie pary wyjść hydraulicznych, zaczep dolny do przyczep, który się sprawuje.
Fajnie.
Mamy, e, zapomniałem, spływ, tak, spływ dolny, dokładnie, spływ dolny tutaj mamy.
Widzę chyba spływak, tak?
który przydaje się do pracy z takimi narzędziami jak mulcher, jak opryskiwacz, jako kosiarka.
Czyli takie zastosowania, tak jak mówię, sadownicze.
Tak, bo właśnie niektóre narzędzia potrzebują takiego spływu dolnego, żeby ten płyn hydrauliczny się wydostawał tym spływem, nie tym, żeby nie było dodatkowego obciążenia przy tym narzędziu, z którym pracujemy.
Mhm. Czyli do sadownictwa akurat.
Właśnie dokładnie tak, bo dużo osób go szuka, no i właśnie dzięki temu sprosta zadaniom. Koła radialne, jak widzimy, tylne w rozmiarze trzysta sześćdziesiąt na siedemdziesiąt R dwadzieścia cztery, przednie, przednie dwieście osiemdziesiąt na siedemdziesiąt R szesnaście, czyli też idealne do sadu, trochę większe niż radialne, ale też się sprawują jak najbardziej.
Mhm. Ale wyglądem fajnie wygląda.
Jeśli chodzi o wygląd, HANWO prezentuje się jak marka, można powiedzieć, że premium. Cena tego modelu to zaczyna się już od siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięćset złotych netto, czyli jest to taki, tak, ciągnik sadowniczy, który mieści się w budżecie nawet najmniejszych sadów.
U. Zadowalający próg.
Nawet jak jest ciemno, to te oświetlenie zdaje robotę.
A jak się ma sprawa z tym drugim, tym większym?
HANWO pięćset cztery B, tak jak powiedziałaś, jest trochę większy, możemy też go zmierzyć, jeśli masz nadal tą miarkę.
Nigdzie nie zniknęła.
<laughs> Nie zniknęła, no to bardzo dobrze.
Trzymaj za koniec.
Zmierzymy, dawaj mi końcówę.
No.
No i ile tam masz?
No teraz sto sześćdziesiąt osiem centymetrów.
sto sześćdziesiąt osiem, czyli jak widzisz, jest większy o ile?
Matematyka nie jest moją mocną stroną, ale jest to osiemnaście centymetrów.
Właśnie widać, że nie jest to mocno twoja strona, no bo siedemnaście centymetrów.
No dobra, no jest szerszy. siedemnaście centymetrów myślę, że już ma znaczenie w sadownictwie na przykład.
W sadownictwie tak, to już jest naprawdę o wiele za dużo do sadów i też jest cięższy od tamtego sadownika.
Mhm. A o ile?
Tutaj ten ciągnik HANWO pięćset cztery B waży trzy tony trzysta, a HANWO pięćset cztery E dwie tony dwieście.
Mhm.
Czyli jest to ile różnicy?
No to
Jeszcze raz?
jedna tona sto kilogramów.
No i widzisz, można się jednak czegoś nauczyć tutaj <laughs> u nas.
Można.
Dobra, przejdźmy do wyposażenia tego ciągnika.
Mhm.
Do środka skrzynia. Tutaj jak mówiłeś, że czy skrzynia jest taka sama jak w większych ciągnikach, powiedziałem, że podobna. Tutaj jest skrzynia dwanaście na dwanaście, w sadowniczym jest osiem na osiem.
Okej. No osiem, no.
Eee, kabina jest również tutaj klimatyzowana, jest przestrzenna.
No, najważniejsze, że klimatyzowana.
Tak, przy gorących upałach jak najbardziej. Eee, mamy też tutaj rewers mechaniczny, co jest takim naszym standardem oczywiście.
Czyli... Mhm.
Eee, I ze środka najważniejsze rzeczy to tyle. Eee, przejdźmy do tyłu.
Dobra.
Na tyle mamy również dwie pary wyjść hydraulicznych. Mamy też zaczep do przyczep, ale też mamy dolny i górny. W sadowniczym był tylko dolny.
Okej, czyli więcej.
Tak, tutaj jest ten górny zaczep. Mamy pneumatykę w tych większych ciągnikach, która jest też również w standardzie.
O.
Eee,
Wyjścia hydrauliczne też dwie pary, tak?
Dwie pary, tak, dwie pary wyjść hydraulicznych, tak jak mówiłem.
Okej.
No i nie ma spływu dolnego, no bo to zazwyczaj na polach się nie używa tego.
Okej.
Przejdźmy może do, do opon. Są to opony trzysta osiemdziesiąt na siedemdziesiąt R dwadzieścia osiem z tyłu.
Mhm.
Z przodu jest to dwieście osiemdziesiąt na siedemdziesiąt R osiemnaście, które zazwyczaj się sprawdzają w rolnictwie jako taki ciągnik pomocniczy.
Czyli
Oświetlenie, tak jak mówiłeś, w sam raz jest więcej, no ale na polu też potrzeba więcej.
tu jest chyba więcej, co? No.
Na polu większa ciemność. Eee, jeśli chodzi o silniki, tutaj mamy cztery cylindry, pojemność trzy litry.
Mhm. Okej.
Sadowniczy ma również cztery cylindry, ale pojemność za to dwa litry.
Czyli o litr mniej.
Tak, o litr mniej, ale moc ta sama, pięćdziesiąt koni i pięćdziesiąt koni.
Ale moc ta sama. Okej. Przechodząc do środka od razu. Pierwsze, czego szukam, no to oczywiście klimatyzacja, która jest i myślę, że na pewno bym z niej korzystał przy pracy. Podoba mi się ogólnie ten tutaj system oświetleń jest prosty, taki w miarę intuicyjny. Myślę, że jest raczej prosty w obsłudze. Jest oczywiście blenda, której już nawet nie będę rozwijał, bo ileż można. W HANWO fajne jest to, że są uchwyty na napoje. I takie mniej więcej małe schowki na jakieś narzędzia bądź inne rzeczy, które pomogą nam w codziennej pracy i myślę, że większość osób na to zwraca uwagę, no bo lepiej jak jest niż jak nie ma.
A dużo miejsca jest?
No jak na mój wzrost, no to jest, zobacz, w porządku, nie? Jest ok, mam nad głową miejsce, mam tutaj miejsce i kabina jest taka dosyć szeroka, przynajmniej w tym modelu większym, tak?
No to...
Jest taka dosyć przestronna.
No tańczyć można, tańczyć można jak najbardziej. Radio też jest tak, że...
Na pewno bym tańczył w polu. Wiadomo, że w większym modelu mieszczę się na spokojnie i jest bardzo dużo miejsca, ale w ciągnikach sadowniczych nie zawsze tak jest, raczej rzadko. Także przejdźmy do HANWO sadowniczego i zobaczmy, jak to wygląda w środku. No i muszę Wam powiedzieć, że zdziwiłem się, bo miejsca jest, no zobaczcie, jest naprawdę dużo. Dalej mam sporo miejsca nad głową, mam miejsce na nogi. Nie jest aż tak szeroko, ale jest i tak sporo miejsca. Dalej jest, są małe jakieś schowki i miejsce na na przykład telefon bądź picie. Także myślę, że jest to naprawdę na plus. Oczywiście klimatyzacja, no w, w ciągniku sadowniczym myślę, że bardzo na plus. Prosty panel od wycieraczek, czy wentylacji, czy świateł. Wszystko przejrzyste i wykonane naprawdę w porządku. Widziałeś? Zmieściłem się. Kuba, jak już opowiedziałeś, jak to wygląda w mniejszym modelu z ceną, no to opowiedz, jak wygląda to też w większym modelu.
Dokładnie. Cena HANWO pięćset cztery E zaczyna się od siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych netto.
Mhm.
HANWO pięćset cztery B ceny zaczynają się już od dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych netto.
O kurczę. I to ma klimatyzację w standardzie.
No oczywiście, tak jak mówiłem, klimatyzacja jest w standardzie i myślę, że ta cena jest, patrząc na rynek, zadowalająca.
Kurczę. Bardzo nawet. Myślę, że z mojego doświadczenia taka cena i jeszcze z tą klimatyzacją w standardzie to jest naprawdę taka uczciwa cena.
No mówiąc po angielsku, klimatyzacja to jest game changer.
Trudno się nie zgodzić. No to co? Chyba na tyle.
No dzisiaj mam Wam tylko tyle do pokazania. Jeśli interesują Was ciągniki HANWO, zapraszamy do kontaktu z nami, który znajduje się w opisie. Tam Wam chętnie pomożemy i przedstawimy bardziej jeszcze szczegółowo nasze ciągniki HANWO.
Ja jestem też usatysfakcjonowany tym, co nam pokazałeś, mnie, a także Wam, widzom. Także dziękuję Ci, Kuba, bardzo.
Zapraszamy ponownie.
A Wy, widzowie, dajcie znać, jak Wam się podoba taki format filmów, czyli taki dosyć krótszy. Myślę, że treści jest bardzo dużo, jak na taki metraż. No i co? Subskrybujcie, żeby nic nie przegapić, zostawcie łapkę w górę. No i co, Zuzia? Lecisz!
Ja to już dawno subskrybuję i nawet skomentowałam coś.